Bharadvajasana jeden. Pokażemy przodem skręt Bharadvajasana jeden. Z siadu Dandasany podnosimy kolana, zginamy nogi, umieszczamy prawą stopę przy lewym biodrze, lewą stopę grzbietem na wewnętrznym łuku stopy. Rozsuwamy kolana nieco tak, żeby mieć prawe udo równolegle do bocznej krawędzi maty. Przenosimy lewą dłoń na prawe kolano, prawą rękę do tyłu. Podstawowy wariant <clears throat> skrętu Bharadvajasana jeden, kiedy używamy rąk w ten sposób, lub wariant bardziej zaawansowany, kiedy chwytamy od tyłu prawą dłonią za lewe ramię przy łokciu, rolujemy ramiona od wewnątrz na zewnątrz, skręcamy tułów w prawą i zahaczamy grzbietem ręki za rejon kolana prawej nogi. A potem stabilizujemy lewe biodro w dół, unosimy klatkę piersiową, kierując skrętem. Pokażemy pozycję bokiem, tak żeby było widać tylną rękę, która chwyta za nadgarst-, za przedramię, za ramię. Z siadu Dandasany zginamy nogi, przynosimy stopy do lewego biodra. Urwa hasta, wdech. Pójdź do skrętu i przenieś ręce, chwyć od tyłu za prawe ramię. Grzbiet ręki na zewnętrznym udzie przy kolanie. Unoś, skręcaj, unoś, skręcaj. Wróć do centrum. Pokażemy jeszcze pozycję z tyłu. Bharadvajasana jeden. Zdarza się, że biodra nie są w poziomie i trzeba użyć pomocy do tego, żeby Ustabilizować miednicę w skręcie Bharadvajasany, więc wygodnym rozwiązaniem jest klocek. On nadaje się świetnie, ponieważ podpiera kości obydwu pośladków. I teraz umieszczamy stopy na zewnątrz uda, przy biodrze. Zasada w skręcie jest taka, że jeśli stopy są po prawej, skręcamy się w lewą. Kiedy stopy są po lewej, skręcamy się w prawą stronę. Teraz przenieś lewą rękę, chwyć za prawą powyżej łokcia, zroluj ramiona, unieś klatkę piersiową i pochylając się sięgnij do lewego kolana, złap za kolano i wróć do pionu, skręcając się w lewą stronę. Wróć do centrum, wyprostuj nogi.